Cześć wszystkim, to będzie krótki filmik, ale rzeczowy. To jest replika Cybergun F N five seven. To jest druga sztuka, jaką mam w ciągu dwóch tygodni. Strasznie mi się podoba ten pistolet i go sobie kupiłem. To jest Green Gas. Kupiłem go sobie jako pierwszą w życiu replikę. Taką, no, taką trochę lepszą, żeby sobie po prostu móc postrzelać. I teraz to, co wam powiem i co zobaczycie, to jest taka moja trochę rada, żebyście tego nie kupowali, bo to jest moim zdaniem dziadostwo. To może od początku. Kupiłem tą replikę w sklepie, nie będę mówił w którym, bo w sumie nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie. <clears throat> Jest to oryginalny Cyberpunk, Jezu, sorry, Cybergun F N five seven. To jest akurat, widzicie jaka wersja. Z jednym magazynkiem, Green Gas. No i tak, kupiłem go, e, wsadziłem tam piętnaście czy tam ileś kulek, ile tam wchodzi. Postrzelałem. Zrobiłem tak cztery razy. W międzyczasie tam rozkładałem e, tutaj e, ten pistolet na części, co wam zaraz pokażę. No i odpadł kawałek, który się gdzieś tutaj znajduje. Zaraz wam też to pokażę, zresztą może od razu. No więc tak, tutaj trzeba sobie otworzyć. A, magazynek. Tu mechanizm spustowy. Jest jakiś taki plastik, kawałek plastiku. Niestety nie mam, może zaraz znajdę zdjęcie, bo gdzieś on wyleciał i po prostu wypadł mi z repliki, spadł, gdzieś poleciał pod, pod kanapę, nie mogę go znaleźć. W każdym razie to jest, kurczę, wielkości połowę mniejsze jak to. Gdzie połowę? Jedna czwarta tego. No i jak możecie zobaczyć, przeładowuję i replika nie strzela. Nie strzela. Zepsuła się, po prostu. Może wystrzeliłem znowu cztery magazynki, trochę przeładowałem, trochę tam ją pooglądałem, poczyściłem i po prostu to odpadło i wyleciało i nie ma. I teraz tak, pierwsza replika, którą miałem, było dosłownie to samo. <clears throat> Wypadł kawałeczek, oddałem na gwarancję, przysłali mi nową, to jest, <laughs> to jest ta druga nowa i w nowej się stało to samo, ale zanim się to stało, to wczoraj jak byłem z kumplem w lesie, to zaraz możecie zobaczyć na filmiku. Nie musi być flasza, bo świecimy.
No dawaj, dawaj.
I pusty.
Zacina się mechanizm. <clears throat> Tutaj powciskałem tą gumkę i to trochę pomogło i w końcu mogłem strzelać, ale i tak jakby dziwnie, bo ona się strasznie zacinała. No i teraz znowu się zepsuła, więc ja osobiście nie polecam tej repliki. Mam nadzieję, że nikt jej nie kupi. Albo jeśli ktoś kupił i miał ten sam problem, to naświetli też w komentarzach. Moim zdaniem nie warto. Replika kosztowała około pięćset sześćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy to jest dużo, mało. No nie jest na pewno to mało. Wydaje się, że replika jest bardzo fajnie zrobiona, fajnie leży w dłoni, jest taka, no widać, że to jest ciekawa repka. No ale sorry, z takimi problemami, jakie tutaj są, to drugi raz to samo się stało, tak? Czyli po prostu przeładowałem, chciałem strzelić, spust nie reaguje. Ale zobaczcie, że tutaj jest napięty kurek, a strzał nie idzie. Żeby nie było, blokada jest, tu jest odbezpieczona, tak jest zabezpieczony i on blokuje wtedy cały spust, tak? Więc ten spust w ogóle się nie rusza. Jak się odblokowuje, to on się rusza. No a replika nie strzela, więc znowu oddaję, tym razem już poproszę o zwrot kasy i po prostu może kupię sobie, nie wiem, jakiegoś Glocka, bo no ja nie mam, nie chcę wydawać kasy na takie badziewie i sorry.